Mózg świata, czujniki, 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 śmierdzące, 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 śmierdzące. Trzyliterowe słowo oznaczające zło. Dzisiaj nauczyłem się omijać podwójny holenderski. To oznacza dwie liny. Co dzisiaj robiłeś? Wampiry, roboty broniące twierdzy twierdzącej fosy z lawy, no. Wow! To o wiele łatwiejsze niż podwójny holenderski. Chcesz zagrać w skakankę lub herbatkę?
Wiem, że mogę ją złapać. Chciałabym, żebyś przestał ignorować Mili. Ona naprawdę cię ubóstwia. Wiem, że chodzi ci o mnie. Ona zawsze zadaje pytanie, próbując robić to, co ja, podsłuchując mnie, żebym się z nią pobawił.
Myślę, że spędzenie trochę czasu ze swoją młodszą siostrą będzie całkiem satysfakcjonujące. A odzyskać mojego gracza, nazwijmy to twardo, wirtualną miłością. Więc, Mili, chcesz się spotkać z lepiej teraz, aby dostać się do tego protokółu, ale...
Być mnie jest w porządku. Nie wiem, co jest gorsze. Kot budujący jakąś mega maszynę, używającą mocy umysłu, czy zadawanie się z Mili. Potrzebuję planu. Planu, który jest przebiegły, błyskotliwy, strategiczny i... O, nie czekaj!
Brzmi, jakby dzieciaki dobrze się bawiły. <laughs> Życzę sobie pełnienia moich życzeń. Dziękuję, spadająca gwiazdo. Wszystko w porządku. I tak, ale chciałabym, żebyście przestali się kłócić z panem kotem. Następne życzenie. Jest tak gorąco.
Nie, życzę sobie diabelskiego młyna, basenu i dmuchanego zamku. O, cholerne gekony i ich gwiazdy ninja. Rany, lepiej, zacznę pranie. Nie, pranie może poczekać. Nasz pokonam zakonnicę czeka smoka. Muszę ustalić priorytety. Uwielbiam się tu kręcić.
Jadłem niecałą godzinę temu, więc nie wolno pływać. Nie zapomnij, pieluchy. Nigdy nie wiedziałem, że przebieranie się jest takie niebezpieczne. Nie mam teraz czasu na twoje kiepskie dziewczęce giery. Nic. Dokąd zmierzasz? O nie, to może być koniec. Daj spokój i to będzie najtrudniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłam. Zrobiłaś to wszystko dla mnie. Na pewno, a także dla dobra ludzkości. I to jest idealna kooperacja. Tylko żałuję, że Pakat Herdo jest zrujnowany. Nie szkodzi.
Chciałabym tylko odzyskać moją ładną, trwałą ondulację. Ta spadająca gwiazda jest podwójną oszustką. Moje życzenia nie były nieograniczone. Nigdy nie zagram w inną kiepską dziewczęcą grę, dopóki żyję, gdybym miała tylko jedno życzenie.
Naprawdę chciałem cię Tylko
Myślę, że
myśli, Pozwoliśmy się do niego zbliżyć.
Zmarnowałem cały dzień. Tak. Granie może być stresujące. To powinieneś się zrelaksować i napić herbaty. Brzmi cudownie. Więc co robiliście przez całe popołudnie? Cokolwiek to jest.
Na pewno to znalazłeś, tato. Co to jest? Czy to uchwyt do mojej zakrętarki, do butelek? Miałem zamiar podsumować mój niskokaloryczny seler i ekstrakt z pokrzywy, żeby zachować go na później. Przykro mi, ale dostanę zamiennik.
Wątpię. To bardzo rzadki antyk. Znalazłem jeden. Proszę bardzo. Mój zaufany korek do butelek znów będzie cały. Już czuję się lepiej i piwnica nie wyślę. Kopać to. Musimy odebrać ją osobiście w miejscu zwanym pustynnym klifem. A jedyna droga tam wiedzie się pociągiem i przykro mi, nie wpuszczają zwierząt do pociągu. Muszę iść, tatusiu. I nie mam zamiaru dezerterować w ten sposób, Mili, nie? No, to za dużo jak na dom. Farsz wciąż gdzieś tu jest. Pustynne urwisko.
Jestem starym Hermanem, mistrzem, szeryfem, jedynym mieszkańcem tego miasta bez koni. Sądzę, że jesteście burtonowskimi burgerami winni jak oskarżony po landshake'ach. Dobrze, że się przewróciłeś, kiedy to zrobiłeś, panie Burtonowski. Burgerze, mało nie mieliście paskudnego wypadku. Tak, wypadek. Może zrobimy zapasy i napijemy się zimnej wody, żeby uspokoić nerwy, wejść do środka. Wciąż mamy mnóstwo czasu na zabicie wszystkich martwych mózgów kukurydzą. Wygląda na to, że masz plagę szczurów. Znaki ostrzegawcze Hermana są wszędzie. Zasiane dziury, stosy granulek, ta modna lina. To szczur w porządku. Gdzie on się ukrywa? Nadjeżdża pociąg. Na razie, Herman. Dzięki za wszystko. Nie
Musisz się spieszyć. Pociąg nie odjedzie na zapas. Myślę, że możesz na starego Hermana. Zaraz wracam. Muszę iść po pana Tediego dla Mili. Dobrze rozegrane. Młody Barton Barker, tak nazywają mnie panem. Policzki, nasza inwazja na ziemi jest teraz. Wkrótce wszyscy ludzie pokłonią się przed swoimi chomiczymi władcami. Ale najpierw na mojej liście rzeczy do zrobienia jest wyeliminowanie tych nikczemnych burgerów. Zaraz po tym gorszym uczuciu.
Oczywiście, moja rozległa sieć chomików zlokalizowała tego twinka, którego szukałeś. To było prawie zbyt łatwe. Znając was, żałosnych ludzi tutaj, do waszych chomiczych jaj, będziemy ich czołgać na ścieżce. Nienawidzę tego przyznawać. A, o, ale to całkiem fajne. O, włożyłeś farsz z powrotem, to było okropnie miłe. Co? Odetnij te przewody hamulcowe, kilka z hydrauliki, wyłącz ograniczenie prędkości. O, świetnie idziesz, wyczyść tory, wyczyść tory. Hej, zupa jest zimna.
A w ciągu kilku minut Welin i cały klan burgerów zostanie unicestwiony. Co za śmieszne stwierdzenie, prawie tak śmieszne jak to wstawanie. Uwielbiam usuwać pozycję z mojej listy zemsty. Takie złe uczucie. Nie mogę po prostu zostawić moich wrogów
wiszących tam. O, niezła robota, kot. Jesteśmy kwita. O. To w porządku. Sport. Zgaduję, że ten był wadliwy. Może uda ci się znaleźć inny w internecie. I pojedziemy na kolejną rodzinną wycieczkę pociągiem. Następnym razem zatrudnimy opiekunkę
do zwierząt. Wiem tylko, że najwyższy czas, by cię za coś obwinić. Sać. Borok.